Witam Cię w siódmym odcinku podcastu z cyklu Mężczyzna według Biblii. Dziś sięgniemy do samego początku, do relacji Adama i Ewy, bo zanim pojawił się grzech, pojawił się wpierw Boży pomysł na partnerstwo. W Księdze Rodzaju możemy przeczytać: nie jest dobrze, żeby mężczyzna był sam. Uczynię mu pomoc odpowiednią dla niego. Słowo pomoc w hebrajskim to ezer, to samo, którego Biblia używa mówiąc o Bogu, który wspiera Izraela. To nie jest ktoś niższy, to nie jest ktoś, kto stoi z tyłu. To ktoś równy, dopełniający, współodpowiedzialny. Bóg nie stworzył Ewy z głowy Adama, by nad nim panowała, ani z jego stopy, by był nad nią, ale z jego boku, by była przy jego sercu. Adam powiedział: ta dopiero jest kością z mojej kości i ciałem z mego ciała. To wyznanie radości, zachwytu, jedności. A potem przyszło kuszenie, a z nim rozłam. Zwróć uwagę, w czasie kuszenia Adam milczał. Był obok Ewy, ale nic nie zrobił. I po grzechu zamiast przyznać się do błędu, zrzuca winę. Kobieta, którą mi dałeś. To nie jest partnerstwo, to ucieczka. Od tamtej pory wielu mężczyzn powiela ten schemat. Albo dominuje, albo ucieka, albo milczy. Tymczasem biblijny model mówi, kobieta nie jest konkurencją, nie jest służącą, nie jest trofeum, jest partnerem do wspólnego wzrastania, do wspólnej odpowiedzialności, do wzajemnego wspierania się w powołaniu. Święty Paweł w liście do Efezjan napisze później: bądźcie sobie wzajemnie poddani z miłości do Chrystusa. To znaczy mężczyzna prowadzi, ale nie narzuca. Kobieta wspiera, ale nie traci głosu. Razem idą w jednym kierunku. Na koniec krótka modlitwa. Boże, który stworzyłeś mężczyznę i kobietę do wspólnoty, daj mi serce pokorne i uważne. Naucz mnie być partnerem, nie panem, nie rywalem, nie przeciwnikiem. Spraw, by moja obecność budowała drugą osobę, a moje słowo było źródłem dobra. Amen.
Dziękuję, że byłeś ze mną w tym odcinku. Bóg nie stworzył nas do samotności, ale też nie stworzył nas do dominacji. Stworzył nas do relacji, do partnerstwa, do wzajemnej miłości. Do usłyszenia w kolejnym odcinku podcastu z cyklu Mężczyzna według Biblii.